Tutaj mamy, proszę Państwa, budynek, który jest w rekonstrukcji. Dawny zespół sierocińca w kompleksie budynków użyteczności publicznej, który oparł się trzystuletnim zawirowaniom burzliwej historii Gdańska i przetrwał do naszych czasów. Dziś jest jednym z najstarszych obiektów kubatorowych w naszym mieście, proszę bardzo, w Gdańsku. Budynek będzie teraz rekonstruowany za sześćset dziewięćdziesiąty ósmy, sześćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Budowniczy Bartel Renisz. No, przestrzeń dawnej kaplicy zostaje otworzona też. Mieścił się dom dobroczynności i sierot. Dzieci miały szansę nauczyć się tu zawodu, a potem się móc usamodzielnić. Proszę bardzo, tak to było kiedyś. I to właśnie to jest ten, ten jego po renowacji i adaptacji dla nowych funkcji znajdzie się tu siedziba Gdańskiego Domu Literatury. O, tak będzie wyglądał po readaptacji. No ten zespół cały. No to stary budynek, sześćset któryś rok, pod koniec. Fundament starej o historycznym przebiegu ściany. Tak zrobili, takie realizacje robót ujawniono. I tutaj taka etap drugiej inwestycji. Konserwacja i zabezpieczenie cennej substancji zabytkowej. Tak, takich rzeczy. Także tak to będzie wyglądało. No oczywiście to wszystko się znajduje obok pomnika obrońców Poczty Polskiej, gdzie Nike podaje karabin leżącemu obrońcy. Dawny zespół sierocińca, trzystuletnie zawirowania burzliwej historii. Oparł się trzystoleciu. I tak to ma być. Budynek główny zaprojektowano przez Gdańskiego budowniczego. Tu dom się mieści. Tak wyglądały te dzieci. Zdjęcia stare. No, w przyszłości miejsce to wypełni będzie gwar rozmów dzieci, młodzieży i dorosłych zainteresowanych twórczością literacką. Tak będą wyglądały te odrestaurowane budynki. No takie, taka inwestycja. Gdański Dom Literatury. Tu się będzie teraz mieścił po renowacji. No widać, że tutaj tynki już obtłukli. Tutaj widać, porobili nowy dach już. No trochę roboty to jeszcze będzie. Czeka na ten budynek. Idziemy dalej, tu mamy park. No to się nazywa to, ta część Gdańska Osiek. Osiek. Tu kiedyś, o, tak to wygląda. Tutaj drzwi są wyjęte. No ale ten budynek oprócz tego ma z tyłu budynki, które tam robią też remont. Czyli cały kompleks jest. Tam pracują właśnie robotnicy. Czyli roboty idą. Tak. A tutaj Muzeum drugiej Wojny Światowej widzimy. Tam jest właśnie w tym czerwonym obiekcie ze szkłem. Także tutaj można... Oj, psy się rzuciły na siebie.
Atakują jeden, no już się dogadały chyba. Także zapraszamy tutaj do zwiedzenia Muzeum Poczty Polskiej. No i warto przyjechać i zobaczyć ten obiekt, gdzie bronili poczty nasi pocztowcy z, Hitler, z hitlerowcami. O, potem ich rozstrzelali, potem do obozu Stutthof niektórzy poszli. No więc tak było. trzydziesty dziewiąty. No, wojna była straszna rzecz. Lepiej, żeby, żebyśmy pamiętali o tym. Pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa. Redaktor Sławomir Ziembiński dla Was z Gdańska, z terenu Poczty Polskiej. O, toż to.